Hey, everyone.
Spider-Man trafił do kinowego uniwersum Marvela po blisko 15 latach od pierwszego filmu wytwórni Sony. Przez te wszystkie lata franczyza miała lepsze i gorsze chwile. Gdy Tobey Maguire po trzech całkiem dobrze przyjętych filmach odłożył na wieszak pajęczy kostium, jego miejsce zajął Andrew Garfield, który w roli Spidermana wystąpił dwa razy. Ostatni film z jego udziałem okazał się finansową klapą i wytwórnia chciała odbudować nadszarpniętą reputację postaci. Postanowiono zwrócić się w kierunku rosnącego niczym na drożdżach giganta adaptacji komiksowych. Dzięki ich współpracy do kin właśnie trafił Spider-Man Homecoming. Warto wspomnieć, że jest to debiut pełnometrażowy. Wcześniej Pajączek miał okazję pokazać się w roli epizodycznej w filmie Kapitan Ameryka – Wojna Bohaterów, kiedy w moim osobistym mniemaniu zaorał towarzystwo. Wielu fanów zadawało sobie pytanie, czy nowy Pajączek będzie w stanie udźwignąć ogrom oczekiwań związanych z jego debiutem pośród wielkich imion, jakie znaczą kinowe uniwersum Marvela. Od razu powiem wam, tak, jak najbardziej. Nowy Spider-Man w pełni spełnił moje oczekiwania jako fana tej postaci. Reżyser poprowadził widowisko w bardziej kameralnym kierunku. Oczywiście jest tu wiele efektownych scen i masa komputerowo generowanych efektów specjalnych, jednak muszę pozbawić was złudzeń. Nie zaznamy historii o ratowaniu świata i walkach zamieniających całe dzielnice miast w gruzy. Na taką opowieść pewnie przyjdzie nam poczekać do kolejnej odsłony Avengers. W tym wypadku mamy skromną, ale niesamowicie wciągającą opowieść o młodym chłopaku, który zna swoje moce, ale nie do końca jeszcze dorósł do roli superbohatera. Szuka swojego miejsca w hierarchii, jednocześnie starając się to godzić z typowym życiem nastolatka, które nigdy nie należało do najprostszych. A przede wszystkim uczy się odpowiedzialności, jaka wiąże się z jego nową rolą. Film zabiera widza do wydarzeń tuż po wojnie bohaterów. Peter Parker, będąc pod ścisłą kontrolą swojego mentora, Ironmana, bawi się w superbohatera łapiącego mniej groźnych kryminalistów i zaznajamia się z nowym kostiumem, który skrywa przed nim niejedną tajemnicę. Niespodziewanie w trakcie jednej z takich mało znaczących interwencji nadepnie na odcisk kogoś znacznie potężniejszego niż poczciwy Tommy z gnatem w dłoni próbujący obrobić Hindusa prowadzącego sklep na rogu dwóch mało znaczących ulic. Jego pajęcze sieci skrzyżują się z torem lotu Sępa, a ten bardzo nie lubi, gdy ktoś mu utrudnia pracę. Spider-Man będzie musiał bardzo szybko dorosnąć do swojej roli i w pojedynkę stawić czoła niebezpieczeństwu. Zaskakujące, jak dobre aktorstwo spotka nas w trakcie seansu. Tak pierwszy, jak i drugi plan aż tętni od aktorskich talentów, które proszą się o więcej czasu na ekranie. Show należy jednak do dwóch panów, Toma Hollanda i Michaela Keatona.
Pierwszy, wcielający się w rolę tytułową, jest absolutnym strzałem w dziesiątkę. Doskonale odgrywa postać, jej charakter, wątpliwości i zagubienie w zupełnie nowej rzeczywistości, jaka stała się jego udziałem. Tom świetnie też czuje humor człowieka pająka, dając widzom sporo śmiechu. Jest przy tym wiarygodny w roli nastolatka, czego nie można powiedzieć o poprzednich aktorach wcielających się w czołowego producenta pajęczyny w Nowym Jorku. Wtóruje mu Keaton. Aktor wraca do wielkiej formy, a Sęp w jego wykonaniu to prawdziwy majstersztyk. Całkiem możliwe, że jest to najbardziej interesujący złoczyńca, jaki pojawił się w filmach Marvela dotychczas. Niejednoznaczny, budzi zainteresowanie i strach jednocześnie. Momenty, w których przywdziewa skrzydła Sępa, pozostają w pamięci na bardzo długo. Mamy tu również do czynienia z interesującym designem kostiumu, który dodaje postaci wiarygodności i posępnego uroku. Muzyka nie zawodzi, ale nie należy się spodziewać powtórki soundtracku ze Strażników Galaktyki. Prawdę mówiąc, po całym seansie zostały mi w pamięci jedynie dwa utwory autorstwa Rolling Stones i Ramones. Nuta po prostu nie drażni widza. Film ma też w sobie kilka smaczków, jak nawiązania do przyszłych wrogów Człowieka Pająka, tradycyjnego cameo Stana Lee oraz scen dodatkowych, których tym razem uświadczymy dwie. Jedna w trakcie napisów końcowych, druga tuż po nich. Spider-Man to naprawdę świeży film, a to wcale nie jest takie proste w kinowym uniwersum Marvela pełnym różnego rodzaju bohaterów. Obraz nie powinien zawieść nikogo, kto na niego czekał. Stanowi całkiem miłą przygodę. Historia jest wartka, ale oczywiście mniej epicka niż w innych produkcjach Wielkiego M, podszyta dużą ilością humoru. Efekty specjalne są wykorzystywane często, ale bez przesady. Konflikt życia nastolatka z życiem superbohatera, przed jakim stoi Peter, został wiarygodnie zarysowany i jakimś cudem nie czujemy w nim wtórności. Świetnym rolom pierwszoplanowym towarzyszą bardzo utalentowani i dobrze prowadzeni przez reżysera aktorzy drugoplanowi. Film nie gwarantuje opadu szczęk, nie stara się też wyważać nowych drzwi dla gatunku superhero. W swojej skromnej konstrukcji daje jednak nad wyraz dużo przyjemności każdemu, kto da mu na to szansę. Dlatego jeżeli zastanawialiście się, czy iść do kina na Spider-Man Homecoming, powiem wam tak, jak najbardziej warto. To była recenzja filmu Spider-Man Homecoming. Czekam na wasze opinie na temat filmu w komentarzach. A właśnie, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału. By dostawać powiadomienia, zdecydowanie proponuję kliknąć dzwona. Wszyscy głodni newsów powinni zawędrować na fanpage na Facebooku, a ja żegnam się już z wami. Do zobaczenia. Pa, pa.